Jest punktualnie osiemnasta trzydzieści. Izabela Śledź, witam Państwa. Zapraszam na Panoramę Lubelską. Śmierć w ogniu. Inauguracja w Szkole Orląt. Nowy kierunek? Holandia. Śmiertelny pożar w gminie Terespol. Nie żyje pięćdziesięciotrzylatek. Mężczyzna mieszkał sam. Ogień pojawił się we wtorkowy wieczór w murowanym, parterowym domu.
Jako pierwszy dym wydobywający się z budynku zobaczył sąsiad i to on z drugim sąsiadem wynieśli z płonącego domu pięćdziesięciotrzylatka. Mężczyzna już nie żył.
I wyjrzałem tutaj z, za domu i widzę, że dym się unosił z te, spod eternitu, z, z tego domu. I zadzwoniłem na sto dwanaście i poleciałem tutaj. Przyszedł jeszcze drugi człowiek, żeby tam wejść i go wyciągnąć.
Wyszłam tutaj na zewnątrz z domu, to już sam był tylko dym. Dym był i ognia to nie było bardzo widać. No to zaraz straż przyjechała.
Po dojeździe pierwszych zastępów straży pożarnej pożarem objęty był już cały budynek mieszkalny.
Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu energii elektrycznej, podaniu pięciu prądów wody w miejsce pożaru. Następnie przystąpiono do przewietrzania, oddymiania, ponownego przeszukania budynku.
Wstępna przyczyna to zaprószenie ognia, ale nad jej ostatecznym ustaleniem i potwierdzeniem pracują teraz służby.
Sterroryzował pracownicę nielegalnego kasyna, spędzi trzy miesiące w areszcie. Policja zatrzymała pięćdziesięciojednolatka, który groził kobiecie i pracownikom ochrony. Kobieta mogłaby mówić o sporym szczęściu, w końcu nie odniosła żadnych obrażeń, ale może ponieść dotkliwe konsekwencje za prowadzenie nielegalnego kasyna.
Mężczyzna w sobotę chciał okraść nielegalny salon gier w Puławach.
Grożąc pracownicy przedmiotem przypominającym broń palną, zabrał jej pieniądze w kwocie blisko pięć tysięcy złotych. Uciekając z miejsca, groził również pracownikom ochrony, którzy przyjechali na miejsce na wezwanie. Sprawca został szybko zatrzymany przez policjantów.
Broń okazała się atrapą. Na miejscu pojawili się funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej. To oni walczą z nielegalnym hazardem, reagując na przykład na doniesienia lub współpracując z innymi służbami.
Bardzo często są to działania śledcze naszych pionów Lubelskiego Urzędu Celno-Skarbowego, ale też zdarzają się takie działania, jak chociażby ostatnio, gdzie w wyniku interwencji policji jesteśmy zawiadamiani o tym, że w lokalu ujawniane zostają nielegalne, nielegalne automaty do prowadzenia nielegalnych gier hazardowych.
Ci, którzy organizują nielegalny hazard, sami biorą udział w niezwykle ryzykownej grze. Na szczęście wygrywa w niej zwykle skarb państwa. Sądy zwykle orzekają przepadek zawartości automatów do gier na rzecz budżetu.
Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z województwa lubelskiego był to ponad milion złotych. Jeszcze więcej przyniosły dotkliwe kary nakładane na właścicieli kasyn bez koncesji.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wymierzono kary za organizowanie nielegalnych gier hazardowych w kwocie cztery i pół miliona złotych. W latach wcześniejszych były to znacznie większe kwoty, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym było to dwadzieścia milionów, rok wcześniej trzydzieści sześć milionów, a w dwa tysiące dwudziestym drugim kwota ta wyniosła dwadzieścia dwa miliony złotych.
Do tego dochodzi jeszcze kodeks karny.
W tej sprawie zarzuty usłyszała również dwudziestopięcioletnia obywatelka Ukrainy, która prowadziła nielegalny salon gier. Za to przestępstwo grozi jej kara do trzech lat pozbawienia wolności.
Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Lubelszczyźnie zabezpieczono ponad czterysta nielegalnych automatów do gier.
Profesor Andrzej Kidyba, znany prawnik i wykładowca akademicki U M C S, został zawieszony w pełnieniu swoich obowiązków. Taką decyzję podjął rektor uczelni w związku z postępowaniem dyscyplinarnym.
W związku z toczącymi się postępowaniami dyscyplinarnym i karnym wobec profesora Andrzeja Kidyby na początku sierpnia bieżącego roku rektor U M C S podjął decyzję o zawieszeniu profesora w obowiązkach nauczyciela akademickiego na okres sześciu miesięcy. Zawieszenie to może ulec przedłużeniu. W związku z tą decyzją o zawieszeniu także rektor na podstawie ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce obniżył panu profesorowi wynagrodzenie.
W ubiegłym roku profesor Andrzej Kidyba został odsunięty od prowadzenia zajęć ze studentami na Wydziale Prawa i Administracji U M C S. Według zarzutów studentów profesor miał podczas wykładów używać wulgaryzmów, obrażać ich, a także formułować seksistowskie uwagi wobec studentek. Profesor w opublikowanym w lutym piśmie do dziekanów napisał, że tu cytat, przeprasza za to, co mogło się złego wydarzyć z jego udziałem. Pisał w nim także, że cały system nauki prawa jest do naprawy. Niedługo przed lubelskim sądem ma się rozpocząć rozprawa profesora Kidyby, któremu prokuratura zarzuca wieloletnie znęcanie się nad żoną. Nowy rok akademicki zainaugurowała Lotnicza Akademia Wojskowa. Słynna uczelnia od stu lat nierozerwalnie związana z Dęblinem kształci pilotów, nawigatorów, obsługę naziemną oraz operatorów systemów obrony powietrznej. A w tym roku na studia wojskowe, ale także cywilne przyjęto sześciuset studentów.
Oni dopiero rozpoczynają służbę. Wiedzą, że nie będzie lekko, ale są zdeterminowani, by osiągnąć sukces, a przede wszystkim służyć Polsce.
Jest to jedyna akademia, która kształci pilotów, pilotów śmigłowców, pilotów samolotów transportowych, no jak również obsługę naziemną, ale jeżeli chodzi o latanie, to jest jedyne miejsce, które takie udostępnia możliwości.
Wybrałam kierunek logistyczny. E, Żeby tu się dostać, musiałam przede wszystkim dobrze napisać maturę.
E, Do tego musiałam e, przejść badanie.
Nauka w Lotniczej Akademii Wojskowej to wyróżnienie. W tym roku akademickim największą popularnością cieszyły się kierunki pilot śmigłowca i operator dronów. Zwłaszcza tę drugą specjalizację rząd traktuje priorytetowo.
Każdy żołnierz na polu walki powinien mieć umiejętności, które dadzą jemu szansę na wykorzystywanie tego narzędzia do zdobywania informacji. Informacji o przeciwniku, informacji o terenie, w którym przychodzi mu walczyć, ale także szybkiej reakcji na zagrożenia.
Każdy polski pilot, który dziś strzeże polskiego nieba przed rosyjskimi rakietami, uczył się właśnie w Dęblinie. Dla przyszłych lotników to dodatkowa mobilizacja.
To jest cały tak naprawdę proces, który przechodzimy od początku przyjścia na szkołę. Jest to, to są po prostu wytężone lata nauki, pracy nad sobą, wytrwałości, dyscypliny i tego, żeby być jak najlepszym oficerem.
W planach inwestycyjnych między innymi remonty kolejnych akademików i domku pilota. W procesie rekrutacji najważniejsze jest przygotowanie przyszłych pilotów do pracy na sprzęcie nowej generacji.
Za chwilę śmigłowce Apache, tak, A W sto czterdzieści dziewięć i oczywiście samoloty F A pięćdziesiąt. No i tutaj na tym, na czym się szkolą nasi podchorążowie, że to nie jest najnowszy sprzęt, ale oczywiście to jest samolot wysokomanewrowy M trzysta czterdzieści sześć Bielik.
Nowoczesne śmigłowce, ale także sprzęt O P L i wojsk radiotechnicznych. Przypomnę, że od dwóch lat kształcimy podchorążych specjalności wojska radiotechniczne i Wojska Obrony Przeciwlotniczej.
Akademia od dawna z sukcesami współpracuje z innymi wojskowymi uczelniami w ramach Paktu Północnoatlantyckiego.
Ciągłe doskonalenie naszej, naszej kadry Lotniczej Akademii Wojskowej, bo daje nam to pewnego rodzaju impet i, możliwo- i nowe możliwości.
Szkoła obchodzi jubileusz stulecia działalności.
Stąd też wyszli wspaniali lotnicy, którzy bronili nas, bronili Anglii, bronili Polski w czasie drugiej wojny światowej. Wielkie tradycje, ale też wielka przyszłość. Przy tym dynamicznym rozwoju sił zbrojnych myślę, że Dęblin czeka naprawdę, no, czekają bardzo dobre lata.
W murach Lotniczej Akademii Wojskowej na kierunkach wojskowych i cywilnych kształci się obecnie ponad dwa tysiące studentów.
A skoro jesteśmy przy lataniu, to z Lublina będzie można polecieć do Holandii. Węgierskie linie lotnicze poinformowały, że wiosną rusza połączenie ze Świdnika do Maastricht. Kiedy dokładnie tam polecimy i jakie jeszcze nowości czekają na pasażerów? O tym Michał Hetman.
Nowe połączenie z Holandią, z Maastricht, rusza trzydziestego Marca przyszłego roku będzie realizowane dwa razy w tygodniu. Czy było trudno je wynegocjować? To pytanie do mojego i Państwa gościa, Marcin Kowalewski, wiceprezes Zarządu Portu Lotniczego Lublin.
Cieszymy się bardzo, że po dłuższej przerwie Lublin zyskuje połączenie do Holandii. Oczywiście rozmowy z liniami lotniczymi nie należą do łatwych, ale jesteśmy zadowoleni z sukcesu. To połączenie jest niezwykle atrakcyjne dla mieszkańców naszego regionu, gdyż zyskują nie tylko połączenie do Holandii, ale również możliwości podróży do Belgii czy Niemiec.
Właśnie, bo to jest miasto położone na trójstyku granic. Tam można jechać biznesowo, tam można jechać turystycznie.
Na pewno mieszkańcy naszego regionu będą mogli odbywać podróże zarówno zawodowe, jak i turystyczne, jak również liczymy na turystów z Holandii, z krajów Beneluxu.
To pierwsze ogłoszone połączenie nowe na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wiemy, że pod koniec jeszcze tego roku mm, lecimy do Egiptu w ramach połączeń czarterowych. To też nowość, jeśli chodzi o czartery zimowe.
Tak, w grudniu tego roku startuje całoroczne połączenie do Egiptu, do miejscowości Sharm el-Sheikh. Jesteśmy przekonani, że znajdzie to uznanie mieszkańców naszego regionu.
Jak spojrzycie na dane statystyczne, jeśli chodzi o dotychczasową obsługę pasażerów? Jesteście Państwo zadowoleni?
Jesteśmy zadowoleni. W sierpniu tego roku pobiliśmy rekord w historii portu lotniczego Lublin. Obsłużyliśmy ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy pasażerów. Był to najlepszy historyczny wynik naszego portu.
Ja tylko dodam dla porównania, Radom w osiem miesięcy obsłużył pięćdziesiąt tysięcy pasażerów, więc powody do zadowolenia na pewno są, ale zapytam, czy jest szansa na te pół miliona pasażerów, o których mowa od kilku miesięcy? Tak, z taką nadzieją w głosie wypowiadaliście się Państwo?
Jesteśmy optymistami. Mam nadzieję, że to będzie rekordowy rok w historii, trzynastoletniej historii portu i mam nadzieję, że zbliżymy się w okolice pięciuset tysięcy obsłużonych pasażerów.
Negocjacje lubią ciszę, ale zapytam, czy jest szansa na jeszcze jakieś ogłoszenia, jeśli chodzi o wiosenną siatkę połączeń?
Tak, mam nadzieję, że jeszcze mile zaskoczymy mieszkańców naszego regionu i będziemy mogli ogłosić nowe połączenia.
Ja tylko przypomnę, że cały czas są realizowane kursy czarterowe oraz kursy rejsowe. E, przypomnijmy, tylko w sierpniu z portu lotniczego Lublin w, odleciało i przyleciało tutaj ponad sześćdziesiąt tysięcy osób.
To jest Panorama Lubelska. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Odkrywanie tajemnic Leśnej Podlaskiej. Drzewa na siedemdziesięciolecie Uniwersytetu Przyrodniczego. A teraz w panoramie Lubelszczyzna w najnowszych statystykach. Nieznacznie, ale wzrosło bezrobocie w naszym regionie. Wzrosło także wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw. Najbardziej w obszarach naukowym i technicznym. Takie dane opublikował dzisiaj Urząd Statystyczny w Lublinie, a o szczegółach opowie Marcin Otto.
Na rynku pracy delikatny wzrost bezrobocia. Pod koniec wakacji liczba bezrobotnych zarejestrowanych w urzędach pracy w województwie lubelskim wyniosła pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób. To ponad osiem procent więcej niż w sierpniu ubiegłego roku. Takie dane opublikował Urząd Statystyczny w Lublinie.
Natomiast jeżeli chodzi o stopę bezrobocia rejestrowanego, ona wyniosła siedem i pół procent. W zeszłym roku było to siedem i trzy procent. Natomiast jeżeli chodzi o Lublin, tutaj mamy liczbę osób zarejestrowanych jako bezrobotnych ponad siedem tysięcy.
Według danych stopa bezrobocia niezmiennie największa jest we wschodnich powiatach województwa lubelskiego: hrubieszowskim, włodawskim i krasnostawskim. Najmniej bezrobotnych jest w powiecie łukowskim, łęczyńskim, a także w Lublinie. Pytani przez nas mieszkańcy Lublina wskazują, że pracę w regionie można znaleźć, jednak często nie jest to praca marzeń.
Czy łatwo znaleźć pracę? Może zależy w jakim, na jakim stanowisku.
Trzeba dużo pewnie C V wysyłać, a pewnie te stawki też nie za ciekawe są.
E, No, stawki nie za ciekawe, chociaż ja pracuję w innym mieście, więc ja nie szukałam akurat, ale mam znajomych, co, e, co, co szukali i no stawki nie są za, za ciekawe.
I ciężko coś dobrego znaleźć według nich?
E, tak, zazwyczaj gastronomia. Zazwyczaj w gastronomii, a że tak powiem w gastronomii no to różnie.
Jest mało miejsc pracy dla młodych, jest dużo zatrudnionych emerytów, którzy trzymają te miejsca pracy i, i nie chcą iść odpocząć.
Mhm.
Urząd Statystyczny podał, że w porównaniu do ubiegłego roku zarobki w regionie wzrosły. Przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto w sektorze przedsiębiorstw wyniosło siedem tysięcy sześćset jeden złotych i było wyższe o siedem i pół procent w porównaniu z ubiegłym rokiem. Największą dynamikę przeciętnego wynagrodzenia zauważono w działalności naukowej i technicznej.
Jeśli chodzi o przeciętne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw w Lublinie, to tutaj wynagrodzenie i Lublin plasował się na dwunastej pozycji na osiemnaście miast.
W samym Lublinie w sierpniu przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto w sektorze przedsiębiorstw wyniosło osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery złote.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa apeluje o oddawanie krwi, choć nie wszystkich grup. To także apel do studentów, którzy wrócili do Lublina. Bardzo potrzebne są płytki krwi w grupie A. Są na wagę złota, o czym Emil Paliwoda.
Być może to dość zaskakujące, że w kontekście krwi o meblach rozmawiać będziemy, ale zapewniam, że jesteśmy w miejscu, w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie, w którym są najwygodniejsze fotele. Warto na nich usiąść. Paradoks polega na tym, że choć są tak wygodne, to bardzo lekko się z nich wstaje, bo wstaje się z nich, jeżeli komuś skromność nie pozwala wstać jak bohater, to na pewno z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku po tym, jak podzieliliśmy się jednym z najcenniejszych darów, lekiem, którego niepodobna wyprodukować, czyli krwią. Jak z tą naszą szczodrością jest? To pytanie do Państwa i mojego gościa, a jest nią dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie, pani Małgorzata Orzeł. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
Brakuje krwi, dużo mamy krwi, ludzie są szczodrzy pod tym względem?
Ludzie są szczodrzy. Sytuacja, jeżeli chodzi o krew w naszym województwie, w tym momencie jest taka, powiedziałabym, średnia. Brakuje nam, mamy niedobory w grupie zero minus, A minus, tam są niskie stany, średni stan jest w grupie A plus. W pozostałych zapasy w naszej ekspedycji są wystarczające, czyli takie powyżej czterech dni na spokojnie nam wystarczy, ale oczywiście zapotrzebowanie jest w tym momencie naprawdę duże, szczególnie właśnie w tych grupach zero minus, A minus i A plus. I bardzo duże zapotrzebowanie mamy, jeżeli chodzi o płytki krwi, także dawcy płytkowi, szczególnie w grupie A, są w tym momencie na wagę złota i bardzo serdecznie zapraszamy. Te puste, bardzo wygodne fotele czekają na Państwa.
Zwykle w kontekście deficytów krwi mówimy o wakacjach, kiedy krwiodawcy wyjeżdżają. Jak udało się, że tak powiem, spędzić te wakacje tutaj?
No nie najgorzej udało nam się przetrwać wakacje. Na szczęście ten czas mamy już za sobą i dzięki ofiarności naszych dawców i temu, że pamiętali o nas jednak w przerwach między wyjazdami wakacyjnymi, jakoś przetrwaliśmy i my, i nasze szpitale, i tutaj głęboki ukłon w kierunku krwiodawców, bardzo za tą szczodrość dziękujemy. Natomiast w tym momencie szpitale nadal pracują pełną parą, dużo zabiegów chirurgicznych, nadal zdarzają się no, nieplanowane krwotoki, w związku z tym dawcy są nam bardzo potrzebni i bardzo serdecznie zachęcamy, poza oddawaniem krwi i oddawaniem płytek, oczywiście do rejestracji do ośrodka niespokrewnionych dawców szpiku. Jest taka możliwość, można w naszym ośrodku również zarejestrować się i zostać potencjalnym niespokrewnionym dawcą szpiku.
I to wszystko, rzecz jasna, polecamy także studentom, których w Lublinie tak wielu mamy. Oprócz tego, że życie komuś uratować możemy, no to jeszcze zupełnie legalnie zyskujemy prawo, żeby na zajęcia się nie wybrać, bo przecież przysługuje zwolnienie. Jeżeli komuś za daleko do centrum Lublina, żeby krew oddać, to warto zajrzeć na stronę Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, bo tam mamy różne adresy, pod którymi można spotkać krwiobusy, czy po prostu stacjonarnie krew oddać i to tam też odsyłamy.
Sensacyjne odkrycie w Leśnej Podlaskiej. Pod parkingiem odnaleziono pozostałości gospody i ogromną studnię sprzed trzystu lat, a według historycznych źródeł wykopalisko może pochodzić z osiemnastego wieku.
Na relikty dużego budynku natrafiono w miejscu, gdzie powstaje nowy parking dla pielgrzymów w pobliżu sanktuarium maryjnego. Odkryte wykopaliska to prawdopodobnie pozostałości po dawnej gospodzie. Rewelacją jest doskonale zachowana studnia, która została wykonana z sosnowego drewna.
Przez wiele lat, a przekopałem studni około setki, tak dużej nigdy nie odkryłem. Zazwyczaj one, te największe, dochodziły do Metr dwadzieścia, metr czterdzieści, a tu mamy studnię, która ma prawie trzy metry długości i szerokości, czyli jest idealnie kwadratowa.
Badania dendrologiczne dotyczące studni prowadzone będą w Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. To pozwoli ustalić jej wiek. Drugie wykopalisko to obiekt murowany.
To wygląda najprawdopodobniej na karczmę, oberżę, miejsce, gdzie zatrzymywali się przybywający do Leśnej wyznawcy kultu maryjnego, a być może to jest starszy obiekt, który znajdował się gdzieś w pobliżu traktu biegnącego do Białej Podlaskiej.
Wstępne szacunki wskazują, że wykopaliska pochodzą z początku osiemnastego wieku. Te odkrycia świadczą o bogatej historii Leśnej Podlaskiej. To już drugie odkrycie archeologiczne tylko w tym roku. Historię z przeszłości zamierza wykorzystać wójt gminy, aby promować miejscowość. Te ostatnie odkrycia zostaną odpowiednio wyeksponowane.
Nasyp parkingu jest wysoki. Chcielibyśmy wyeksponować taką, zachować trwałą ruinę, wyeksponować część muru i odbudować studnię, która będzie elementem charakterystycznym, turystycznym dla miejscowości Leśna Podlaska.
Odkrycia nie zakłóciły inwestycji. Budowa parkingu przebiega zgodnie z planem, a chwilowe opóźnienie zrekompensuje wyjątkowa wartość historyczna znaleziska, jest przekonany wójt Leśnej Podlaskiej. Miejscowość odwiedza rocznie nawet dwieście tysięcy pielgrzymów.
Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie obchodzi w tym roku swoje siedemdziesięciolecie. Nic więc dziwnego, że z okazji tego wyjątkowego jubileuszu uczelnia zajmująca się naukami przyrodniczymi postanowiła uczcić go posadzeniem drzew. I w taki sposób powstał ogród dendrologiczny na lubelskim Felinie.
To miejsce być może teraz nie wygląda okazale. Trzeba przynajmniej kilku lat, żeby nowe nasadzenia wyrosły. W gospodarstwie doświadczalnym Uniwersytetu Przyrodniczego na Felinie uroczyście otwarto dziś ogród dendrologiczny. Z okazji siedemdziesięciolecia uniwersytetu zasadzono siedemdziesiąt drzew.
Jest to pewien przekaz taki symboliczny, pokazujący trwałość. Z jednej strony siedemdziesiąt lat, pamiętajmy o tym, że tych drzew jest tutaj dużo więcej, ale akurat dzisiaj sadzimy siedemdziesiąt sztuk drzew. Chcemy pokazać, że tak jak las będzie systematycznie rósł i się rozwijał, nabierał oczywiście nowych walorów, tak chcemy, żeby nasz uniwersytet w kolejnych latach również dynamicznie się rozwijał.
Ogród dendrologiczny ma posłużyć głównie studentom kierunków leśnictwo i agroleśnictwo. Posadzono tu gatunki niemal wszystkich drzew i krzewów liściastych i iglastych występujących w polskich lasach.
Cały ogród został podzielony na kilka takich stref, gdzie gatunki zostały wysadzone według udziału w poszczególnych zbiorowiskach leśnych.
Co ważne, studenci bez wyjazdu do lasu na miejscu będą mogli uczestniczyć w zajęciach, którym celem będzie wzbogacenie ich wiedzy na temat biologii leśnych gatunków roślin.
Pomoże im w przyszłości rozróżnić te gatunki, Czego uczą się między innymi na przedmiocie dendrologia. Poznają ich ekologię, biologię, fenologię. Być może posłuży także w przyszłości w celach badawczych.
W powstanie ogrodu dendrologicznego mocno zaangażowała się Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Lublinie. Nic dziwnego, bo to właśnie Uniwersytet Przyrodniczy kształci przyszłych leśników.
Las rośnie długo, rośnie powoli, praw przyrody jest wiele, a żeby się ich nauczyć i żeby móc działać i pracować zgodnie z tymi prawami, bo my tak naprawdę tym się zajmujemy, to ta wiedza praktyczna jest niezbędna.
W ogrodzie dendrologicznym Uniwersytetu Przyrodniczego posadzono około siedemdziesięciu gatunków drzew i krzewów, ale w przyszłości może być ich więcej.
O siedemdziesięcioleciu uczelni, ale nie tylko. Andrzej Baryła będzie rozmawiał w programie Gość Panoramy. Jego gościem będzie profesor Krzysztof Kowalczyk, rektor Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Ta rozmowa o dwudziestej pierwszej piętnaście. Ja zapraszam Państwa oczywiście na wieczorną panoramę dwudziesta pierwsza trzydzieści, ale za chwilę prognoza pogody. Olga Szypulska sprawdziła, czy zostanie z nami ta złota polska jesień, którą dzisiaj mieliśmy. I mam nadzieję, że widzimy się o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.